Szklanka mleka na noc, gwarancja zdrowia czy prosta droga do problemów z jelitami? Chyba żaden inny produkt nie budzi tak skrajnych emocji. Jedni uważają go za eliksir życia, za cenne źródło wapnia i białka. Inni nazywają białą trucizną, winowajcą trądziku, wzdęć, a nawet poważniejszych chorób. Gdzie więc leży prawda? Dlaczego nasze babcie piły je litrami i cieszyły się zdrowiem, a dziś co druga osoba narzeka na nietolerancję laktozy? W tym wideo przeprowadzimy prawdziwe śledztwo. Oddzielimy fakty naukowe od marketingowych mitów i sprawdzimy, czy mleko jest przyjacielem czy wrogiem dla dorosłego człowieka. Obiecuję, że po obejrzeniu tego materiału będziecie mieli jasną odpowiedź, opierającą się nie na domysłach, ale na twardych dowodach. Jesteście gotowi poznać całą prawdę, którą być może przed wami ukrywano? Zanim przejdziemy do bitwy argumentów, cofnijmy się na chwilę w przeszłość. Jak to się stało, że mleko stało się aż tak kultowym produktem? Przez tysiąclecia było ono ważną częścią diety w niektórych kulturach, ale jego światowa sława to zjawisko stosunkowo nowe. Prawdziwy mleczny boom miał miejsce w dwudziestym wieku, po wojnach. Rządy wielu krajów, zwłaszcza zachodnich, uruchomiły zakrojone na szeroką skalę programy promujące mleko jako superżywność. Pamiętacie hasła typu pij mleko, będziesz wielki. Programy szkolne, w ramach których każde dziecko dostawało szklankę mleka, stały się normą. To była genialna kampania marketingowa, która przekształciła zwykły produkt w symbol zdrowia, siły i właściwego odżywiania. Mleko zaczęło kojarzyć się z troską o dzieci, mocnymi kośćmi i amerykańskim snem. I ta idea tak głęboko zakorzeniła się w naszej świadomości, że kwestionowanie zalet mleka to dziś niemal świętokradztwo. Ale nauka nie stoi w miejscu, a to, co wczoraj uważano za aksjomat, dziś wymaga dokładnej weryfikacji. Zacznijmy od najbardziej znanego, najmocniejszego argumentu za mlekiem, od wapnia. Od dzieciństwa słyszymy: pij mleko, a będziesz mieć mocne kości. I w tym przekonaniu jest oczywiście ogromna dawka prawdy. Mleko i produkty mleczne to rzeczywiście jedne z najbogatszych i, co ważniejsze, najbardziej biodostępnych źródeł wapnia. Biodostępny to znaczy, że nasz organizm przyswaja go wyjątkowo łatwo i skutecznie. Wapń to nie tylko podstawowy budulec naszych kości i zębów. Bierze udział w skurczach mięśni, w przewodzeniu impulsów nerwowych, a nawet w kluczowym procesie krzepnięcia krwi. Wyobraźmy sobie skomplikowany mechanizm zegara, gdzie każde kółko zębate ma znaczenie. Wapń jest jednym z najważniejszych elementów w machinie naszego ciała. Ale sam w sobie nie działa tak efektywnie.
Potrzebuje wiernego partnera, witaminy D, i tu pojawia się szczęście. W mleku witamina D często już naturalnie występuje albo jest dodawana podczas produkcji. Ten duet, czyli wapń i witamina D, współdziała, by utrzymać odpowiednią gęstość tkanki kostnej. Jest to szczególnie istotne z wiekiem, gdy wzrasta ryzyko osteoporozy, czyli kruchości i łamliwości kości. Z tej perspektywy szklanka mleka jawi się jako prawdziwa zbroja dla naszego szkieletu. Ale czy wszystko jest aż tak proste? Przejdźmy do drugiego filaru mlecznej potęgi – białka. Mleko zawiera dwa główne typy białek: kazeinę, która stanowi około osiemdziesiąt procent, oraz białko serwatkowe, pozostałe dwadzieścia procent. Obydwa te białka są uważane za pełnowartościowe, ponieważ zawierają wszystkie dziewięć niezbędnych aminokwasów, których nasz organizm nie jest w stanie sam wytworzyć. Białko serwatkowe to prawdziwa gwiazda świata fitnessu. Jest szybko przyswajalne i idealnie sprawdza się w regeneracji mięśni po treningu. To właśnie z niego produkuje się większość koktajli proteinowych. Kazeina z kolei jest trawiona wolno, dostarczając mięśniom aminokwasów przez wiele godzin. To sprawia, że jest świetnym rozwiązaniem na przekąskę przed snem, by zapobiec katabolizmowi mięśni, czyli ich rozpadowi. Dlatego dla osób aktywnie uprawiających sport lub dla tych, którzy chcą zbudować masę mięśniową, mleko może być naprawdę cennym i, co ważne, niedrogim źródłem budulca dla organizmu. To tak, jakby mieć pod ręką jednocześnie szybkich, budowniczych i niezawodnych dostawców materiałów. Ale mleko to nie tylko wapń i białko. To prawdziwy koktajl witamin i minerałów w jednej szklance. Sprawdźmy, co jeszcze kryje się w jego składzie. Oprócz wspomnianej już witaminy D, mleko jest bogate w witaminy z grupy B, zwłaszcza ryboflawinę, czyli witaminę B dwa oraz witaminę B dwanaście. Ryboflawina pomaga naszemu organizmowi przetwarzać pożywienie w energię. Natomiast witamina B dwanaście jest krytycznie ważna dla zdrowia układu nerwowego i dla prawidłowego tworzenia czerwonych krwinek. Jej niedobór może prowadzić do anemii i poważnych problemów neurologicznych. W mleku znajdziemy też sporo fosforu, który działa w parze z wapniem, budując kości. Jest tu również potas kluczowy dla utrzymania prawidłowego ciśnienia krwi i zdrowia serca. Nie zapomnijmy o selenie, potężnym przeciwutleniaczu oraz witaminie A niezbędnej dla dobrego wzroku i prawidłowej pracy układu odpornościowego. W zasadzie jedna szklanka mleka pokrywa znaczną część naszego dziennego zapotrzebowania na wiele kluczowych składników odżywczych. To czyni go produktem wyjątkowo pożywnym, zwłaszcza dla tych, których dieta może nie być zbyt urozmaicona. A teraz skupmy się nie tylko na samym mleku, ale na produktach mlecznych, które zostały poddane procesowi fermentacji. Mowa tu o jogurcie, kefirze czy maślance. Te produkty to prawdziwi superbohaterowie dla naszych jelit. Podczas procesu ukwaszania bakterie kwasu mlekowego rozkładają laktozę, czyli cukier mleczny, i wzbogacają produkt o cenne probiotyki.
Probiotyki to te dobre bakterie, które zasiedlają nasze jelita, tworząc podstawę zdrowej mikroflory. Pomagają nam one w trawieniu pokarmu, syntetyzują niektóre witaminy, a co najważniejsze, wspierają nasz system odpornościowy. Pamiętajmy, że około siedemdziesiąt procent komórek odpornościowych znajduje się właśnie w jelitach. Regularne spożywanie fermentowanych produktów mlecznych może poprawić trawienie, zredukować wzdęcia i dyskomfort, a nawet wspomóc nas w walce z niektórymi infekcjami. Co ciekawe, wiele osób, które źle tolerują zwykłe mleko, bez problemu pije kefir. Dzieje się tak, ponieważ większość laktozy została w nim już przetworzona przez bakterie. Zatem w tym wypadku mleko służy jako baza do stworzenia produktu, który jest jeszcze bardziej prozdrowotny. Zapewne nieraz słyszeliście tę starą, dobrą radę. Nie możesz zasnąć? Wypij szklankę ciepłego mleka. To nie jest tylko babcina opowieść. Ten rytuał ma swoje naukowe podstawy. Chodzi o aminokwas zwany tryptofanem, który naturalnie występuje w mleku. W naszym organizmie tryptofan przekształca się w serotoninę znaną jako hormon szczęścia. Serotonina z kolei może zostać przekształcona w melatoninę, kluczowy hormon regulujący nasze cykle snu i czuwania. Teoretycznie dawka tryptofanu przed snem powinna pomóc nam się zrelaksować i szybciej zasnąć. Naukowcy spierają się jednak o to, czy ilość tryptofanu w jednej szklance mleka jest wystarczająca, by wywołać zauważalny efekt nasenny. Wielu badaczy uważa, że znacznie większą rolę odgrywa tu czynnik psychologiczny. Ciepłe mleko to rytuał z dzieciństwa, który kojarzy się z komfortem, bezpieczeństwem i poczuciem troski. Sam ten rytuał wycisza układ nerwowy i przygotowuje do snu. Dodatkowo ciepły napój pomaga nieznacznie podnieść temperaturę ciała. Jej późniejszy spadek sygnalizuje mózgowi, że nadszedł czas na sen. Zatem, nawet jeśli efekt chemiczny jest dyskusyjny, psychologicznego i fizjologicznego komfortu płynącego z ciepłego mleka nie można lekceważyć. Mleko często postrzegamy wyłącznie jako napój, choć w rzeczywistości jest to pełnowartościowy pokarm i, jak każdy pokarm, stanowi cenne źródło energii. Głównym węglowodanem obecnym w mleku jest laktoza, powszechnie znana jako cukier mleczny. Jest to dwucukier, czyli disacharyd, który powstaje z połączenia dwóch cukrów prostych, glukozy i galaktozy. Kiedy spożywamy mleko, nasz organizm dzięki działaniu enzymu laktazy rozkłada laktozę na te dwie składowe. Następnie są one szybko wchłaniane do krwiobiegu, dostarczając nam natychmiastowej energii. Właśnie dlatego szklanka mleka lub szejk mleczny może być idealnym sposobem na szybką regenerację po intensywnym wysiłku fizycznym lub po prostu na dodanie sobie sił w środku zabieganego dnia.
W odróżnieniu od słodyczy czy napojów gazowanych, które dostarczają jedynie tak zwanych pustych kalorii, energia z mleka jest dostarczana w komplecie z cennymi białkami, tłuszczami, witaminami i minerałami. To sprawia, że jest ono doskonale zbilansowanym źródłem paliwa dla naszego organizmu. Oczywiście dla osób cierpiących na nietolerancję laktozy to źródło energii bywa kłopotliwe, jednak dla tych, którzy dobrze je tolerują i trawią, mleko jest doskonałym i pożywnym energetykiem. Dostarcza ono trwałej siły, a nie tylko chwilowego, gwałtownego skoku cukru. Mówiliśmy już o dobroczynnym wpływie wapnia na kości, ale często umyka nam fakt, że zęby również są tkanką kostną. Dlatego mleko ma dla nich równie kluczowe znaczenie. Zdrowie zębów zależy od dwóch głównych minerałów – wapnia i fosforu. Stanowią one główny budulec szkliwa zębowego, najtwardszej tkanki w naszym ciele, która chroni zęby przed próchnicą. Mleko jest bogate zarówno w wapń, jak i fosfor i to w formie łatwo przyswajalnej. Regularne dostarczanie tych minerałów pomaga wzmocnić szkliwo od środka, co sprawia, że jest ono bardziej odporne na działanie kwasów. Kwasy te powstają w jamie ustnej po posiłkach i prowadzą do uszkodzeń zębów. Co więcej, białko kazeinowe zawarte w mleku potrafi tworzyć na powierzchni zębów cienką warstwę ochronną, która również zapobiega utracie cennych minerałów. Niektóre badania sugerują nawet, że picie mleka po spożyciu słodyczy może pomóc zneutralizować kwaśne środowisko w jamie ustnej i zmniejszyć ryzyko rozwoju próchnicy. Zatem, w przeciwieństwie do słodkich soków i napojów gazowanych, które niszczą zęby, szklanka mleka może stać się ich niezawodnym obrońcą. Podejdźmy do mleka praktycznie. W świecie, gdzie półki sklepowe uginają się pod ciężarem drogich superfoods, egzotycznych suplementów i białkowych proszków, mleko wciąż pozostaje jednym z najbardziej dostępnych i odżywczych produktów. Jego cena jest stosunkowo niska, a kupić je możemy dosłownie wszędzie. To sprawia, że jest ono niezbędne dla wielu rodzin, zwłaszcza tych, które muszą liczyć się z ograniczonym budżetem. Zastanówmy się. Aby uzyskać tę samą ilość białka, wapnia i witamin z innych źródeł, często musimy łączyć ze sobą kilka produktów, co jest zarówno droższe, jak i bardziej skomplikowane. Na przykład, żeby dostarczyć wapń z produktów roślinnych, trzeba by zjeść naprawdę sporą porcję brokułów lub szpinaku, a co więcej, przyswajalność tego wapnia będzie gorsza niż tego z mleka. Mleko natomiast oferuje komplet niezbędnych składników odżywczych w jednym wygodnym produkcie. Ta łatwa dostępność i wysoka gęstość odżywcza sprawiają, że mleko jest kluczowym elementem wspierania zdrowia publicznego, zwłaszcza dla dzieci, osób starszych oraz tych, których nie stać na drogie diety. To prosty, jasny i ekonomicznie opłacalny sposób na wzbogacenie codziennego jadłospisu. A teraz przejdźmy na drugą stronę i zacznijmy rozmawiać o problemach. Głównym z nich, o którym chyba każdy słyszał, jest nietolerancja laktozy. Laktoza to cukier mleczny. Aby ją strawić, w naszym jelicie musi być produkowany specjalny enzym – laktaza.
Niemowlęta mają mnóstwo tego enzymu, ponieważ mleko jest ich jedynym pokarmem. Jednak w miarę dorastania u większości ludzi na świecie produkcja laktazy znacząco spada. To jest genetyczna norma. Historycznie rzecz biorąc, zdolność do trawienia mleka w wieku dorosłym rozwinęła się jako mutacja u ludów Europy Północnej i niektórych plemion koczowniczych w Afryce, dla których hodowla bydła mlecznego była podstawą przetrwania. Dla pozostałych siedemdziesięciu procent populacji Ziemi spożywanie mleka w dorosłym życiu może powodować nieprzyjemne objawy, wzdęcia, gazy, bóle brzucha i biegunkę. Dzieje się tak, ponieważ niestrawiona laktoza trafia do jelita grubego, gdzie zajmują się nią bakterie, co prowadzi do fermentacji. Zatem jeśli po szklance mleka czujesz się niekomfortowo, nie jesteś chory. Najprawdopodobniej po prostu należysz do genetycznej większości ludzkości. O ile laktoza jest tematem dość dobrze znanym, o tyle kazeina bywa pomijana i to niesłusznie. Kazeina to główne białko mleka i występuje w różnych formach. Najczęściej spotykane typy to kazeina A jeden i A dwa. Początkowo wszystkie krowy produkowały mleko z białkiem typu A dwa, jednak kilka tysięcy lat temu w Europie doszło do mutacji genetycznej, w wyniku której pojawił się typ A jeden, który dominuje teraz u większości współczesnych ras. Jaka jest różnica? Podczas trawienia białko A jeden rozkłada się, tworząc peptyd zwany beta-kazomorfiną siedem. Niektórzy naukowcy wiążą te substancje z procesami zapalnymi w jelitach, dyskomfortem, a nawet z zaostrzeniem chorób autoimmunologicznych i objawami autyzmu u pewnych osób. Białko A dwa z kolei nie prowadzi do powstania tego peptydu. Co ciekawe, wiele osób, które są przekonane o nietolerancji laktozy, tak naprawdę może reagować właśnie na kazeinę A jeden. Kiedy próbują mleka typu A dwa dostępnego już w sklepach, wszystkie nieprzyjemne dolegliwości ustępują. To wciąż obszar wymagający badań, ale już teraz widać, że problem z mlekiem może być o wiele bardziej złożony niż sama obecność cukru. Kolejny powszechny zarzut wobec mleka dotyczy stanu naszej skóry, a konkretnie trądziku. Zarówno wielu dermatologów, jak i ich pacjentów zauważa tu bezpośredni związek. Gdy tylko wyeliminują produkty mleczne z diety, stan cery wyraźnie się poprawia. Badania naukowe potwierdzają tę korelację, a jej mechanizm można wyjaśnić na kilka sposobów. Po pierwsze, mleko, zwłaszcza odtłuszczone, może podnosić poziom insuliny oraz I G F jeden, czyli insulinopodobnego czynnika wzrostu typu jeden. Hormony te stymulują produkcję łoju skórnego i nasilają stany zapalne, które są kluczowymi czynnikami w powstawaniu trądziku. Po drugie, jak zaraz szerzej omówimy, samo mleko zawiera hormony, które mogą wpływać na naszą gospodarkę hormonalną i bezpośrednio wywoływać wypryski.
Oczywiście to nie oznacza, że każdy, kto pije mleko, od razu będzie miał problemy z trądzikiem. Reakcja jest bardzo osobnicza i zależy od genetyki oraz ogólnego stanu zdrowia. Jeżeli jednak walczysz z uporczywym trądzikiem i wyczerpałeś już wszystkie opcje leczenia, być może warto spróbować na kilka tygodni wyeliminować nabiał i zobaczyć, jak zareaguje na to twoja skóra. Efekt może cię pozytywnie zaskoczyć. Bądźmy realistami. Mleko krowie ma za zadanie sprawić, że cielę urośnie w jak najszybszym tempie. Z tego powodu jest ono naturalnie bogate w hormony wzrostu. Najważniejszy z nich to wspomniany już insulinopodobny czynnik wzrostu typu pierwszego, czyli I G F jeden, który jest niemal identyczny u ludzi i u krów. Jego zadaniem jest stymulowanie szybkiego namnażania komórek. Choć jest to idealne rozwiązanie dla cielęcia, u dorosłego człowieka stała stymulacja wzrostu komórek może być niekorzystna. Co więcej, według niektórych badań wiąże się to ze zwiększonym ryzykiem zachorowania na pewne typy nowotworów, zwłaszcza raka prostaty i piersi. Co istotne, w ramach przemysłowej produkcji mleka krowy są często dojone również w okresie ciąży. Mleko od takich zwierząt charakteryzuje się podwyższonym stężeniem żeńskich hormonów płciowych, estrogenów i progesteronu. Chociaż większość z tych hormonów ulega degradacji podczas trawienia, pewna ich część może przeniknąć do krwiobiegu, wpływając na naszą delikatną równowagę hormonalną. Stopień, w jakim ten wpływ jest znaczący, pozostaje przedmiotem sporów naukowych. Jednak już sama obecność obcych hormonów w naszej diecie powinna skłaniać do głębszej refleksji. A teraz przejdźmy do obalenia najważniejszego mitu. Mitu o wapniu i osteoporozie. Zawsze nam powtarzano, że do budowy mocnych kości potrzebujemy dużo mleka. Ale jest pewien paradoks. Kraje o najwyższym spożyciu produktów mlecznych, takie jak Stany Zjednoczone czy kraje skandynawskie, odnotowują jednocześnie najwyższe wskaźniki złamań szyjki, kości udowej i osteoporozy. Tymczasem w krajach azjatyckich, gdzie tradycyjnie mleko nie jest spożywane, wskaźniki te są znacznie niższe. Jak to możliwe? Odpowiedź może kryć się w teorii zwanej hipotezą kwasowo-zasadową. Według niej produkty pochodzenia zwierzęcego, w tym mleko, przyczyniają się do powstawania kwaśnego środowiska w organizmie. Aby zneutralizować ten kwas, organizm jest zmuszony do wypłukiwania z kości minerałów zasadowych, przede wszystkim wapnia. Ostatecznie im więcej wapnia dostarczamy z mleka, tym więcej go tracimy. Poważne badania, takie jak słynne pielęgniarskie badanie zdrowia przeprowadzone na Harvardzie, które trwało dziesięciolecia, nie wykazały przekonującego związku między wysokim spożyciem mleka a mniejszym ryzykiem złamań.
Okazuje się, że dla zdrowia kości o wiele ważniejsze jest dostarczanie wapnia z różnorodnych źródeł, w tym zielonych warzyw i orzechów, a także utrzymywanie odpowiedniego poziomu witaminy D oraz regularna aktywność fizyczna. Kiedy mówimy o mleku, często przed oczami mamy produkt odtłuszczony, wychodząc z założenia, że jest on dla nas lepszy. Ale spójrzmy na mleko pełnotłuste. Zawiera ono znaczną ilość tłuszczów nasyconych. Przez długi czas tłuszcze nasycone uchodziły za głównego wroga zdrowia serca i naczyń krwionośnych. Łączono je bowiem z podwyższonym poziomem tak zwanego złego cholesterolu oraz ryzykiem miażdżycy. Dziś jednak świat nauki weryfikuje ten dogmat. Niektóre badania sugerują, że tłuszcze mleczne mogą nie być aż tak szkodliwe, jak wcześniej sądzono, a nawet mogą nieść za sobą pewne korzyści. Niemniej jednak w przypadku osób, które już borykają się z problemami sercowo-naczyniowymi lub mają wysoki poziom cholesterolu, nadmiar tłuszczów nasyconych w diecie nadal jest niewskazany. Poza tym kaloryczność mleka pełnego jest dosyć znacząca. Wypijając kilka szklanek dziennie, możemy łatwo przekroczyć nasze dzienne zapotrzebowanie kaloryczne. To z kolei prowadzi do przybierania na wadze, co samo w sobie jest czynnikiem ryzyka dla wielu schorzeń. Dlatego wybierając poziom tłuszczu w mleku należy brać pod uwagę swój styl życia, ogólny stan zdrowia oraz całkowitą kaloryczność diety. Zanim zaczniemy rozmawiać o mleku, musimy poruszyć kwestię jego przemysłowej produkcji. Mleko, które widzimy na półkach większości supermarketów, pochodzi z ogromnych ferm, gdzie warunki życia krów są dalekie od ideału. Aby zwiększyć wydajność i zapobiec chorobom, które są nieuniknione przy takim zagęszczeniu, zwierzętom często podaje się hormony wzrostu i antybiotyki. Śladowe ilości tych substancji mogą pozostać w produkcie końcowym. Mimo że istnieją surowe normy kontroli, mające zagwarantować bezpieczeństwo mleka, sama perspektywa spożywania resztkowych dawek antybiotyków budzi poważny niepokój. Przyczynia się to do rozwoju antybiotykoodporności, jednego z globalnych zagrożeń dla współczesnej opieki zdrowotnej. Jest to zjawisko, w którym bakterie przestają reagować na leki. Ponadto wiele osób rezygnuje z mleka ze względów etycznych. Nie chcą wspierać przemysłu, w którym zwierzęta są traktowane nie jak żywe istoty, lecz jako maszyny do produkcji. Ten czynnik, choć nie jest bezpośrednio związany z biochemią, dla wielu okazuje się kluczowy. Nawet jeśli nie masz problemów z laktozą i twój organizm dobrze toleruje kazeinę, mleko wciąż może wywoływać pewien dyskomfort trawienny. Niektóre osoby skarżą się na uczucie ociężałości, wzdęcia, a nawet nadmierne gromadzenie się śluzu po zjedzeniu nabiału. Przez długi czas przekonanie, że mleko śluzuje, było traktowane jako mit. Ostatnie badania sugerują jednak, że u osób z określonymi predyspozycjami genetycznymi nabiał rzeczywiście może stymulować hipersekrecję śluzu w drogach oddechowych, co z kolei nasila objawy astmy czy przewlekłego kataru.
Dodatkowo, mleko samo w sobie jest dość ciężkostrawne i wymaga od naszego układu pokarmowego sporego wysiłku. Z wiekiem produkcja wszystkich enzymów trawiennych, nie tylko laktazy, naturalnie spada. Z tego powodu to, co łatwo przyswajaliśmy w wieku dwudziestu lat, po pięćdziesiątce może już sprawiać kłopoty. To tylko potwierdza zasadę, że nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi, a najlepszym wskaźnikiem jest zawsze reakcja twojego własnego organizmu. Czy więc całe mleko jest tak samo zdrowe albo tak samo szkodliwe? Absolutnie nie. Jakość ma tutaj kluczowe znaczenie. Istnieje ogromna różnica między mlekiem od krowy, która całe życie spędziła w oborze, karmiona paszą i dodatkami, a mlekiem od zwierzęcia, które swobodnie pasło się na łące, żywiąc się świeżą trawą. Mleko od krów karmionych trawą, tak zwane grass-fed, zawiera znacznie więcej prozdrowotnych kwasów tłuszczowych omega trzy sprzężonego kwasu linolowego C L A, który ma działanie przeciwzapalne, oraz antyoksydantów takich jak witamina E i beta-karoten. Mleko ekologiczne z kolei gwarantuje nam, że krowy nie były karmione syntetycznymi hormonami ani antybiotykami. Jak już wspomnieliśmy, istnieje też mleko typu A dwa, które może być rozwiązaniem dla osób źle reagujących na standardowe produkty. Oczywiście tego typu produkty są droższe, ale ta cena jest uzasadniona nie tylko lepszym składem, ale również bardziej humanitarnym podejściem do hodowli zwierząt. Zatem jeśli zdecydowaliście się pozostawić mleko w swojej diecie, być może warto postawić na zasadę rzadziej, ale za to dużo lepszej jakości. W obliczu kontrowersji wokół mleka krowiego rynek napojów roślinnych przeżywa prawdziwy rozkwit. Mleko owsiane, migdałowe, sojowe, kokosowe, ryżowe. Wybór jest ogromny. Każda z tych alternatyw ma swoje wady i zalety. Napój sojowy jest bogaty w białko, niemal tak jak mleko krowie, ale budzi kontrowersje ze względu na fitoestrogeny. Migdałowe jest niskokaloryczne, jednak ma znikomą ilość białka. Owsiane z kolei charakteryzuje się przyjemną, kremową konsystencją, ale dostarcza więcej węglowodanów. Należy pamiętać, że pod względem składu odżywczego napoje roślinne nie są bezpośrednim odpowiednikiem mleka krowiego. Często ustępują mu zawartością białka i wapnia, chyba że zostały specjalnie wzbogacone przez producenta. Dlatego przechodząc na dietę opartą na napojach roślinnych, trzeba uważnie czytać etykiety i pilnować, by nie pozbawić się ważnych składników odżywczych. Ponadto do składu wielu tych napojów dodawane są cukry, oleje i stabilizatory mające poprawić smak i konsystencję. Wybierając napój roślinny, warto zatem stawiać na produkty o maksymalnie prostym i czystym składzie. Zapewne po takiej dawce informacji masz mętlik w głowie. Co więc robić? Odpowiedź jest bardzo prosta. Słuchaj swojego własnego organizmu. Jest on najlepszym i najbardziej niezawodnym doradcą. Nie ma na świecie produktu, który byłby jednakowo korzystny lub szkodliwy dla wszystkich.
Nasza genetyka, stan mikroflory jelit, styl życia, poziom stresu – to wszystko ma wpływ na to, jak reagujemy na dany pokarm. Jeśli pijesz mleko i czujesz się świetnie, nie masz problemów ze skórą ani trawieniem. Świetnie, prawdopodobnie ci ono służy. Jeśli jednak zauważasz dyskomfort, wzdęcia, wysypki czy po prostu ogólne pogorszenie samopoczucia, spróbuj przeprowadzić pewien eksperyment. Wyklucz wszystkie produkty mleczne z diety na trzy do czterech tygodni. Tyle czasu wystarczy, by organizm się oczyścił, a ty mógł ocenić różnicę. A następnie stopniowo wróć do jednego produktu, na przykład jogurtu, i dokładnie obserwuj reakcję. To najlepszy sposób, by przekonać się, czy mleko jest dla ciebie przyjacielem, czy może wrogiem. I tak dochodzimy do najważniejszego pytania: pić czy nie pić? Jak już wiecie, nie ma jednej prostej odpowiedzi tak lub nie. Mleko nie jest ani absolutnym dobrem, ani absolutnym złem. To produkt o niezwykle złożonym i często sprzecznym profilu. Z jednej strony to łatwo dostępne źródło wysokiej jakości białka, wapnia i witamin. Z drugiej może powodować problemy trawienne, kłopoty ze skórą oraz wiązać się z potencjalnym ryzykiem związanym z hormonami i nasyconymi tłuszczami. Prawda jak zawsze leży gdzieś pośrodku. Dla jednej osoby ekologiczne mleko od krów karmionych trawą czy wysokiej jakości kefir może być wartościowym elementem diety. Dla innej, cierpiącej na nietolerancję laktozy lub wrażliwość na kazeinę, nawet najlepszy produkt mleczny może okazać się szkodliwy. Zatem główny wniosek, jaki możemy wyciągnąć, jest następujący. Pytanie nie powinno brzmieć, czy mleko jest zdrowe, ale czy to mleko jest zdrowe konkretnie dla mnie? Przestańcie ślepo podążać za ogólnymi zaleceniami i zacznijcie słuchać sygnałów, które wysyła wam własne ciało. No i mamy niespodziankę, prawda? Okazuje się, że produkt, który od dzieciństwa uważaliśmy za prosty i oczywisty, w rzeczywistości jest prawdziwą łamigłówką. Najważniejsza rzecz, którą warto zapamiętać z naszego dochodzenia: demonizowanie lub idealizowanie mleka jest równie błędne. Jego wpływ na zdrowie zależy od mnóstwa czynników, od waszej genetyki, jakości samego produktu, ilości, którą spożywacie i formy, w jakiej to robicie. Czy jest to mleko pełne, ser czy może kefir. Być może idealnym rozwiązaniem dla was będą produkty fermentowane, które zachowują wartości odżywcze, a jednocześnie omijają część problemów. A może waszym wyborem jest całkowita rezygnacja z produktów mlecznych na rzecz alternatyw roślinnych.
Najważniejsze jest, by ten wybór był świadomy. Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego materiału. Mam nadzieję, że pomógł Wam uporządkować wiedzę w tym skomplikowanym temacie. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić naszych kolejnych dochodzeń. A teraz najważniejsze pytanie do Was. Czy w ogóle pijecie mleko? Podzielcie się swoją historią w komentarzach. Jak reaguje na nie wasz organizm i które mleko wolicie, krowie czy roślinne? Podyskutujmy.